Siema! W tym poradniku pokażę wam, jak oswoić zebrę na wersji jeden sześć dwa, czyli kiedy mamy już do dyspozycji konie w wanilii, a niektóre tieru pierwszego w Mo Creatures zostały wycofane. Tak więc, najpierw, oczywiście wam pokażę jedną z wielu dróg, ponieważ mamy dostępne konie tieru drugiego, które są już jakby po pewnym rozmnożeniu. I od razu wam mówię, że w opisie będziecie mieć tak jakby spis treści, żeby się poruszać po poradniku, bo przedstawię dwa sposoby. <clears throat> Tak więc pierwszy z nich. Najpierw omówię Cowhorse. I to jest pierwsza para. To jest nasz krok pierwszy. Musimy takie dwa konie z Mo Creatures znaleźć. I wtedy po prostu karmimy je dyniami i sianem. I e, dynie przyspieszają po prostu ten proces, a siano go po prostu rozpoczyna. Da- jadąc dalej. Krok drugi do stworzenia Cowhorse to ten. Musimy wziąć tego konia, który wyjdzie z tamtej pary. Tutaj ostrzegam, że teraz wychodzą po którejś próbie. I tutaj ten akurat mi wyszedł po czwartej próbie. I mieszamy go z tym, który jest, który normalnie też się spawni w Mo Creatures. Krokiem następnym do otrzymania krowokonia, a także leoparda, czyli innego konia e, tieru czwartego z Mo Creatures, jest ten krok. Czyli konia, który wyjdzie z tamtej pary, ten akurat mi wyszedł za trzecią próbą, mieszamy z koniem, który też normalnie się spawni z Mo Creatures. Dalej, tutaj musimy się zdecydować, czy chcemy mieć Cowhorse czy leoparda. Ja teraz mówię, jak mieć oczywiście Cowhorse. Ten koń wyjdzie nam z tamtej pary. Ym, tylko tutaj zaraz zobaczę, za któ-, no tutaj mi akurat wyszedł za pierwszą próbą. I mieszamy go z czarnym koniem z wanilii e, lub z czarnym koniem z Mo Creatures, który także może wyjść z tej pary, ponieważ kiedy je połączyłem za pierwszą próbą właśnie, właśnie wyszedł czarny koń z Mo Creatures. Ale jak je razem pomieszać? Otóż mamy te dwa konie, muszą mieć taki właśnie kojec, żeby w żadnym wypadku nie były dalej niż cztery kratki od siebie i w odległości ośmiu kratek nie może być żadnego innego konia. I tak jest z, każ- z każdą parą. Aby je połączyć, karmimy tego konia dyniami. I to wszystko. My możemy sobie gdzieś tam odejść, coś porobić, one tutaj będą się nam rozmrażać i to będzie trwać od trzech do około sześciu minut. I z tego wyjdzie nam Cowhorse, który z tej pary wyszedł mi za drugą próbą, on znajduje się tutaj. Tak więc, drugim sposobem oswoić zebrę jest otrzymanie leoparda, który także się tam znajduje. Już mówiłem, że w tym momencie możesz się zdecydować, czy potrzebujemy Cowhorse, czy leoparda. To się tutaj liczy tylko wygląd, bo ujeżdżając oba z nich możemy oswoić zebrę.
Aby otrzymać leoparda z tego właśnie tutaj związku, to tego konia, który tutaj nam wyszedł, mieszamy z białym koniem z wanilii albo z Mo Creatures, jeżeli wcześniej go otrzymaliśmy. I z tej pary wyjdzie nam ten koń. Jest to próba druga e, z, tej, e, z tamtej pary. Mi akurat wyszło za próbą drugą. To jest tak losowo. I jego też mieszamy z białym koniem. Z tej pary wychodzi nam ten konik, który mi akurat wyszedł za próbą trzecią. Mieszamy go z czarnym koniem. Też z wanilii lub z Mo Creatures. I z tej pary właśnie wyjdzie nam leopard, który mi tutaj wyszedł za pierwszym razem. Ale drugim sposobem, jeżeli chcemy mieć tylko leoparda, jest stworzenie takiej pary, czyli dwóch koni, które normalnie się spawnią, czyli tutaj tego konia z Mo Creatures i tego z wanilii. Już mówiłem, że to po prostu dajemy dynię i sobie idziemy. Tu mi akurat wyszedł za próbą pierwszą. I kiedy mamy już właśnie tego tutaj konika jasnobrązowego, jasnobrązowo-białego i tutaj mieszamy go z białym, no to są w sumie tylko trzy kroki. Jest to trochę dłuższy łańcuch, ale jeżeli ktoś nie jest zdecydowany, to może skorzystać właśnie z tego. I kiedy mamy już cowhorse'a albo leoparda, możemy zabrać się za oswajanie zebry. Jest jedna, o jest druga. Tak więc, najpierw sobie usiądę na cowhorse. Podjeżdżam do zebry, daję jej jabłko. Proszę bardzo. Mamy oswojoną zebrę i łącząc ją z którymkolwiek z koni możemy otrzymać właśnie te specjalne. Teraz, żeby wam pokazać też, że drugim także się da, podjadę sobie do tej drugiej zebry na leopardzie. Też udało mi się ją oswoić. No, tylko jedna jest niewyrośnięta. Teraz bym musiał jeszcze trochę poczekać, zanim będę mógł na nią założyć siodło. To by było w sumie na tyle, jak oswoić zebrę na Mo Creatures jeden sześć dwa i w wersjach późniejszych pewnie także będzie ten proces. Na koniec chciałbym także tylko dodać, że aby otrzymać konia ducha, jak ja powiedziałem w poradniku poprzednim, że należy zabić konia wróżkę, to nie, wystarczy zabić obojętnie jakiego oswojonego konia z Mo Creatures. Chciałem także przeprosić, że moje poprzednie poradniki były takie pomieszane i tak dalej, bo sam oglądając ten mój pierwszy jak oswoić zebrę byłem w lekkiej kropce, bo myliłem kroki, co, jak, gdzie, które konie, więc chciałem was przeprosić, ten jest w stu procentach pewny, sobie także wszystko rozpisałem. Dziękuję wszystkim za oglądanie, jeżeli się podobało, polećcie znajomym, jeżeli nie umieją. I to tyle. Dziękuję za uwagę, cześć.
I see our future like in crystal ball. One message, one world, one love international. We not go far, now we take the position. Do you hear my call? Music is our mission.